To jak to jest ze Szpilą, bo on powiedział, zapraszam do K S W.
Ja zapraszam do ringu. Była rozmowa, była, była rozmowa, była propozycja, jest propozycja. Ja powiedziałem jedno, jak wyjaśnimy sobie w ringu, to potem możemy sobie wyjaśniać w klatce.
Czy mówisz, że ten temat jest jakby żywy teraz, że to nie jest tylko na zasadzie przepychanek, ale mówisz, że propozycja konkretna padła dla Szpili, żeby wrócił do tego boksu?
Była propozycja, a jeśli się nie mylę, jeśli się nie mylę, nie jestem pewien, czy Jacek Szelągowski od nas nie proponował mu czegoś. Mogę się mylić, mogę się mylić. No nie były to małe pieniądze i jesteśmy w stanie usiąść do, do stołu i porozmawiać. Ja powiedziałem, najpierw boks, później może być cokolwiek innego, nawet bierki. Jeśli nie będzie boksu, nie będzie, nie będzie żadnego kulania się nigdzie. Ja oczywiście, nawet jeśli zmienię, jak to się mówi, swoją płaszczyznę walki,